Cześć, cześć. No i jak dotrwaliśmy, słuchajcie. Jesteśmy, 10. trening, dzisiaj finiszujemy. Ostatni dzień wyzwania. Myślę, że poczujecie tą moc, słuchajcie, która nam przybyła przez te 10 treningów. Niewiele, ale słuchajcie, progresywnie każdy dzień był bardziej intensywny i przez to widzieliśmy, jakie są efekty tego naszego wyzwania. To są, moi drodzy, ostatni dzień. Czy damy radę? Myślę, że tak, nie odpuszczamy, próbujemy na maksa, słuchajcie, 10. trening zrobić. Więc zaczynamy. Uwaga, start! Zaczynamy sobie u mnie trzeci poziom. Trzeci poziom, słuchajcie, bieg bokserski. 3 minuty 20 sekund. Czyli, moi drodzy, 200 sekund jedno ćwiczenie. Trzy ćwiczenia. Ostatni dzień wyzwania. Zobaczcie, daliśmy radę. No i jeszcze się nie skończył trening, ale myślę, że dotrwamy, słuchajcie. Dajemy czadu. Bieg bokserski. Jedziemy, jedziemy, słuchajcie. Intensywność już porządna. Super, minuta. Minutę już mamy. Jeszcze, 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 jeszcze. Dzisiaj długi, długi trening. Wcale nie prosty, ale ćwiczysz codziennie, więc jest tam moc. Jeszcze troszkę będziemy mieć 2 minuty. Ciepło, ciepło. 2 minuty 10 sekund. Jeszcze, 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 jeszcze. Dawaj, dawaj, Już niewiele. Super. 15 sekund nam zostało do pełnej 3 minut. Mamy dzisiaj 3,20. Przy trzecim poziomie oczywiście. W zależności na jakim poziomie rozpocząłeś wyzwanie. Super. 3 minuty i 3 sekundki minęły. Świetnie, końcóweczka, 5 sekund. Czas. Ok. Czyli słuchajcie, pierwsze ćwiczenie za nami. Bieg bokserski załatwiliśmy. I jedziemy, słuchajcie, przygotowujemy się do przysiadów. 3 minuty 20 sekund. Ja oczywiście już przygotowuję mój stoper, żeby dobrze odmierzył czas, żeby to były rzeczywiście 3 minuty 20 sekund, czyli 200 sekund. Jesteście gotowi? Czas. Zaczynamy, słuchajcie, przysiady. O, właśnie, powolutku, nie spiesz się. Jedno tempo, góra, dół. Schodzisz góra, dół. Brawo. I jedziemy, słuchajcie, kontrola kolan. Pamiętaj, żeby kolanka nie szły do środka, napięty brzuch, w miarę proste plecy. O właśnie. I szlifujemy formę. Już teraz tak naprawdę tą formę mamy, moi drodzy, bo tyle dni treningów. Spotykaliśmy się co drugi dzień. Jest ta moc, słuchajcie. Brawo, brawo. Świetnie. Minutka już minęła. O właśnie. A Ty cały czas pracujesz intensywnie. Oddech przyspiesza. Aha, a my cały czas góra, dół, góra, dół. Super. Dawaj, dawaj. Oj, nogi już czuć, słuchajcie. Intensywność jest. Półtorej minuty za nami. Brawo, dasz radę. Nie poddawaj się. Jeśli jest Ci bardzo ciężko, chwilkę się zatrzymaj i dołącz do nas.
Mamy 2 minutki. Minuta 20, słuchajcie, i nasze przysiady zrobione. Jeszcze, jeszcze. Góra, dół, góra, dół. Brawo, zostało nam tak naprawdę minutka do końca przysiadów. O właśnie. Góra, dół, góra, dół. Jeszcze troszkę. Jeszcze zmuś się. Wiem, że dasz radę. Słuchajcie, tak naprawdę w głowie jest wszystko ustawione. Więc jak się nastawimy pozytywnie, to nie ma mowy, żeby nie wyszło. Wiadomo, że systematyczność treningów jest bardzo ważna. To nie jest tak, że nie ćwicząc, przejdziemy na poziom trzeci, na ostatni dzień wyzwania i go wykonamy. Jasna sprawa. Ostatnie 20 sekund. Jeszcze chwilka. Ostatnie 10 sekund. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Zrobione. Jedziemy. D. 3 minuty 20 sekund. Restartuje nam czas. Jesteście gotowi. Jedziemy. Czas. Start. Dobra. Słuchajcie, 3, 20. Podpinamy mocno biodra i jedziemy. Mocny brzuch, mocne pośladki, plecy już, słuchajcie, świetnie sobie wzmocniliśmy przez te treningi. Więc absolutnie nie odpuszczamy. Pół minuty. Raz, dwa, zobaczycie mnie. 3,20. Minutka. Prawie minutka. Jak już 2 minuty, słuchajcie, już będzie bułka z masłem, bo wiadomo, że będziemy już finiszować. Dawaj.
Pamiętaj, ból w głowie masz. Nastaw się pozytywnie. 1,5 minuty. Powolutku zbliżasz się do 2 minut. Dasz radę, wytrzymaj. I została niecała, słuchajcie, minuta do końca. Tylko 20 sekund, słuchajcie. Utrzymajmy. 10. Jest. Uuu, słuchajcie. Jest, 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 jest. Udało się 3,20 dychę. 200 sekund zrobione. No, powiem Wam, że niezły power. O, przygotować trzeba się było. Rzeczywiście te 10 dni treningów, 10 dało mega dużo i nie myślałam, że mi się to uda, a jednak się udało. Także ja jestem mega z siebie dumna. Mam nadzieję, że Wy również, że dokończyliście wyzwania. Wszystko jedno, na którym byliście poziomie. Przede wszystkim się nie zatrzymywaliście, motywowaliście się wewnętrznie, wiedząc, że działacie tak naprawdę na swoje zdrowie. Napiszcie, jak Wam się ćwiczyło, czy Wam się podobało wyzwanie, czy daliście radę, czy było łatwo, czy było trudno. No, mam nadzieję, że się jeszcze raz spotkamy i jeszcze raz uda mi się Was mocno zmotywować do ćwiczeń. A, tak jak widzicie, 3 ćwiczenia, które możecie sobie systematycznie wykonywać co drugi, co trzeci dzień, a bardzo fajnie wzmocnią Wasze całe ciało. Bieg bokserski rozgrzewa ogólnie, tak? Całe nasze ciało wewnętrznie.
Super krew zaczyna krążyć w naszym organizmie. Później macie przysiad, gdzie super pracują nogi, całe nogi tak naprawdę, pośladki, angażujecie również mięśnie brzucha i tylną część mięśni pleców. A plank, deska, no to już sami wiecie, cały środek, cały core, czyli stabilizacja naszego ciała, to już fantazja. Mam nadzieję, że jeszcze raz się spotkamy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, a przede wszystkim zdrowia, aktywności, motywacji do ćwiczeń i do zobaczenia. Trzymajcie się zdrowo, no i oczywiście, jak zawsze, kolorowo. Cześć!